Zapraszamy na największą wystawę rolniczą w południowej Polsce. Jest to jak zwykle coraz większa wystawa. Ta edycja jest jeszcze większa od poprzedniej rekordowej. Mamy ponad 400 wystawców, mamy ponad 100 maszyn w pokazach codziennie. Mamy bardzo atrakcyjne konkursy zręcznościowe, między innymi gospodarz.pl, gdzie każdy rolnik, pasjonat rolnictwa może się wykazać umiejętnościami. Mamy firmy z bardzo ciekawą ofertą, na przykład nową firmę mamy z Mongolii. Spodziewamy się <laughs> bardzo ciekawej wystawy. Na wystawie bydła, która się zaczyna jutro, serdecznie zapraszamy. Najpiękniejsze sztuki bydła również do nabycia i w niedzielę konkurs młodego hodowcy, gdzie w barwny sposób można obserwować, jak młodzi hodowcy prezentują swoje sztuki bydła. Mamy w tym roku bardzo atrakcyjną nagrodę. Jest to pojazd użytkowy Kubota, który myślę warto się skusić i spróbować.